Ja się bardzo cieszę oczywiście, bo trener daje mi minuty, czasami większe, czasami mniejsze, ale cieszę się, że rola moja rośnie, że na treningach też dobrze to wygląda, także myślę, że z sezonem będzie tylko lepiej. No bardzo cieszy. Na razie były tylko na wyjeździe, dlatego nasi kibice nie mogli wszyscy z nami być, dlatego teraz fajnie. No, wykorzystaliśmy przewagi tam, gdzie je mieliśmy. Mądrze, dobrze, spokojnie graliśmy i udało nam się uzyskać rezultat oczekiwany.
O co chodzi z ciastem? Rekord punktowy mi się udało zdobyć w tym meczu. 18, wcześniej chyba miałem 16, więc no każdy rekord to jest ciasto. Zawsze dziewczyna mi pomagała robić, teraz jej akurat nie ma, więc myślę, że będę musiał się wspomóc jakąś piekarnią. Tak, też tak uważam, że dobrze zagraliśmy, aczkolwiek były znowu przestoje gdzieś tam głównie w defensywie i żeby wygrywać z lepszymi przeciwnikami, musimy to poprawić, żeby nie było takich momentów, nie chcę powiedzieć ospałych, ale może braku trochę koncentracji i żeby cały mecz 40 minut utrzymywać tą koncentrację, żeby no, mimo wszystko była mniejsza zdobycz punktowa naszych przeciwników. Dwa ostatnie mecze zagraliśmy, myślę, naprawdę solidnie, więc teraz trudny przeciwnik Anwil, ale to są derby, więc wszystko może się zdarzyć. Potem mamy krótką przerwę i mam nadzieję, że po tej przerwie też ruszymy bardzo dobrze.